W listopadzie 1927 roku marynarze z żeglugi polskiej przejmowali w Rotterdamie zakupiony po okazyjnej cenie parowiec Juno. Nie był stary, ale za to był bardzo zaniedbany. Zastanawiali się, jakie było drugie dno tej pozornie korzystnej transakcji. Prawda szybko wyszła na jaw. Statek od chwili zwodowania miał wadę konstrukcyjną. Był bardzo niestabilny. Dopóki woził ciężkie masowe produkty, jak na przykład węgiel czy rudę żelaza, wada nie była specjalnie dokuczliwa. Znacznie gorzej było, gdy pływał załadowany zbożem, drewnem czy drobnicą. Dlatego uważano go za statek trudny i kapryśny. Przy zmianie bandery otrzymał nową nazwę Tczew. Styczeń i luty roku 1929 były wyjątkowo mroźne. Lód pokrył niemal cały Bałtyk od Finlandii po Sund i Kanał Kiloński. Statki, którym nie udało się bezpiecznie dopłynąć do portów, tkwiły bezradnie wmarznięte w lód i oczekiwały ocieplenia, bo tylko ono mogło im przynieść wybawienie. 2 lutego Tczew wypłynął z Gdańska do duńskiego portu Bandholm z ładunkiem 850 ton węgla i jednym pasażerem na pokładzie. 2 dni później, już na wysokości Bornholmu, dalsza żegluga okazała się niemożliwa. Z okowów lodu statki, wśród których znajdował się i Tczew, wyzwoliły dopiero niemieckie pancerniki Schleswig-Holstein, ten sam, który we wrześniu ostrzeliwał Westerplatte, i Elsass. Tczew, który nie był w stanie płynąć szybko, ponownie wmarzł w pole lodowe zaledwie 10 mil od wejścia do kanału Kilońskiego. Na kadłubie zaczęły pojawiać się pierwsze wgniecenia i pęknięcia, na domiar złego zaczęło brakować żywności. Przez pole lodowe załoga udała się do odległej o 4 mile wioski, by kupić jedzenie. Ale gdy po 3 dniach próbowano wyprawę powtórzyć, okazało się to niemożliwe, ponieważ gruba warstwa śniegu udaremniła marsz. Nie mając radiostacji, polscy marynarze zaczęli z wysypywanego na lód węgla układać napisy będące sygnałami dla niemieckich ratowników, którzy z samolotów obserwowali uwięzione statki. Pomysł Polaków został potem zastosowany na polecenie niemieckich ratowników przez inne jednostki.
Niemieckie samoloty Junkers codziennie wykonywały loty nad lodowym polem i zrzucały marynarzom żywność. Na kilka dni załoga Tczewa stała się bohaterem europejskich gazet, które wydrukowały zdjęcie zrobione przez pewnego berlińskiego dziennikarza. Na zdjęciu widoczny był kadłub statku i ułożony z brył węgla wielki napis. Serdecznie dziękujemy. Brakuje nam jedynie kilku dziewcząt. W okowach lodu Tczew tkwił całe 6 tygodni. Na szczęście kadłub wytrzymał napór lodu i skończyło się jedynie na uszkodzonym sterze, powyginanej burcie i pękniętym poszyciu na dziobie. 1 grudnia 1938 roku Tczew opuścił dok w Stoczni Gdyńskiej i przeszedł do Gdańska, gdzie miał załadować drobnicę przeznaczoną do portów Estonii, Łotwy i Finlandii. Sporządzono staranny plan ształowania statku. Na dno miano załadować rury, na nie 140 ton blachy, a na górę ładunek sody i kainitu, soli potasowo-magnezowej służącej do wyrobu nawozów sztucznych. W trakcie załadunku rur w basenie amunicyjnym, dziś jest to basen Westerplatte, od agenta otrzymano wiadomość, że ładunku blachy nie będzie. Przeholowano zatem Tczew do dworca Wiślanego i bezpośrednio na rury załadowano worki z kainitem. Już wówczas zaobserwowano lekki przechył na prawą burtę. W międzyczasie dotarła kolejna wiadomość, że ładunek blach jednak będzie, a że jest to pilna dostawa, statek musi ją zabrać, nawet kosztem pozostawienia na nabrzeżu części kainitu. Kapitan polecił pierwszemu oficerowi usunięcie części worków i położenie blach bezpośrednio na rurach, tak jak było to zaplanowane. Faktem jest jednak, że blachę ładowano na worki o 2 metry wyżej niż przewidywał to plan ładunkowy. Podczas załadunku statek zachowywał się niespokojnie. Ale pompując bądź odpompowując wodę ze zbiorników balastowych, udawało się utrzymać względną stateczność. Gdy już kończono załadunek, statek gwałtownie wychylił się na prawą burtę. Zaniepokojony tym kapitan polecił wyładować część blachy i równocześnie odpompować prawy balast. Po kwadransie pracy pompy statek przez chwilę wrócił do pionu, po czym zaczął pochylać się na burtę lewą, opierając się nad budówką o portowy dźwig na nabrzeżu. Na pokładzie wybuchła panika. Dokerzy i marynarze skakali albo na nabrzeże, albo do wody. Kapitan zszedł na ląd po portowym dźwigu. Po chwili Tczew zerwał cumy i zatonął.
Okazało się, że nie wszystkim udało się uciec z tonącego statku. W maszynowni zostały dwie osoby, palacz i asystent. Rozprawa przed Izbą Morską w Gdyni wykazała, że wypadek spowodowany został nieprawidłowym załadunkiem statku. Na lżejsze materiały załadowano ciężkie blachy, które podniosły środek ciężkości i spowodowały tzw. ujemną stateczność. Ponieważ blachy zostały załadowane na polecenie kapitana, ponosił on całkowitą odpowiedzialność za wypadek i Izba Morska pozbawiła go prawa dowodzenia statkami. Później pływał jako pilot portowy. Jeszcze tego samego roku wydobyto Tczew z dna basenu portowego i odholowano do stoczni w Gdyni, która miała wykonać remont. Zgodnie z morskim zwyczajem przewidywano, że statek wróci do służby pod nową nazwą Gniew na cześć niewielkiego miasteczka nad Wisłą. Niestety wybuchła wojna. Obrońcy Gdyni przed wycofaniem się na Kępę Oksywską zablokowali wejścia do portu i zniszczyli wszystkie jednostki pływające. Tczew i Toruń zostały przeholowane do ówczesnego basenu prezydenta i tam zatopione. Wydobyty przez Niemców Tczew został wcielony do hitlerowskiej floty i przemianowany na Dirschau. Zatonął 2 grudnia 1942 roku, trafiony albo radziecką torpedą, albo na skutek wejścia na minę, na wysokości przylądka Brusterort niedaleko Kaliningradu. Miejsce to dziś nosi nazwę Majak.